95% filmików, co oglądamy o UFO, są fałszywe. W tym filmiku poznamy prawdziwe zjawiska UFO, co potwierdzają teorię starodawnych astronautów. Ta teoria twierdzi, że astronauty z innych planet odwiedzali nas, przekazywali wiedzę i nawet stworzyli człowieka. I dziś są znane jako bogowie różnych kultur. Ale najpierw subskrybuj się, jeśli uwielbiasz takie tematy i chcesz więcej. 5. We wszystkich kontynentach są jakieś piramidy. W Chinach, w Egipcie, w Peru, Meksyku, Włochy, Francja, Grecja, Indonezja, India, Kazachstan. Wszędzie. To były cywilizacje, które były oddzielone tysiącami kilometrów, morzami, górami, piaskami. Nikt tam nie mógł sobie pójść i powiedzieć: budujemy taką piramidę, bo tak. Dawać klocki, co ważą tysiące ton i budujemy. I we wszystkich jest taka sama historia. Są zbudowane dla bogów, których ich odwiedzali. Przypadek? Położenie piramidy w Gizie, współrzędne geograficzne są takie same jak prędkość światła. Następny przypadek. 4. Sumerowie, Egipt, Ameryka Hiszpańska, pojawiają się czaszki jakby przedłużone. Naukowcy wyjaśniają, że ludzie z tamtych czasów, jak się narodziło dziecko, wsadzały im deseczki, żeby im zdeformować czaszki, żeby byli podobni do bogów. Oni sami to mówią, żeby być podobni do bogów. Ale nie można przedłużyć czaszki aż o 200% minimum, jak te czaszki z Paracas albo jak bogowie z Egiptu. Mogą być hybrydy z ludzi z innych światów, choroba hydrocefalia. Jeśli by to była choroba hydrocefalia, ludzie mieliby za Boga chorą osobę, co nawet by nie mogła wstać. Moda, żeby mieć głowę tak dużą. Na co? 3. W różnych kulturach starodawnych jest mnóstwo historii o wężach, którzy stworzyli świat. W Chinach Fluxi i Nuka stworzyli człowieka z gliny i jak dorosły stali się dowódcami Chin. Tak samo im pokazali wiedzę i są przedstawiane jako węże. W kulturze Majów Bóg wąż stworzył człowieka i pokazał mu rolnictwo i wiedzę. W Indiach Nagi był pół człowiekiem, pół wężem, co reprezentują wiedzę. W Afryce Aidowedo wąż pomógł tworzyć świat bogowi Mawu. W pierwszych cywilizacjach jak Sumeria albo potem Egipt, jak na przykład Bóg Atum był wężem. Przypadek?
W naszej Biblii wąż namówił Ewę, żeby zjadła jabłko. Jak to zrobili, kapnęli się, że są gołe i zaczęli mieć wstyd. Czyli wąż, jak pomyślimy, zrobił źle? 2. W Księdze Enocha, co jest uznana jako prawdziwa przez Kościół, wspomina, że anioły przekazywały wiedzę człowiekowi, jak na przykład uprawiać rolnictwo, robić garki, gotować, kosmetykę itd. Ale nie mówili, że anioły mają skrzydła czy coś takiego, tylko się poruszają w dziwnych pojazdach. Te obrazy są z różnych wieków i zawsze reprezentują jakby talerze latające. Ja na przykład widzę tutaj talerz latający, bo według naukowców tutaj oni widzą jakieś światła i my sobie wyobrażamy, że to są talerze latające. Nie ma tylko takich reprezentacji w naszej religii, są po całym świecie. Na przykład w Indiach mamy Birmany, w Ameryce Południowej mamy oczywiste talerze, w Chinach opowieści o różnych ludziach, co przybyli w kosmosu w talerzach. 1. Według teorii starodawnych astronautów, obcy ludzie z innych planet odwiedzali naszych przodków, im pokazywali wiedzę na różnych tematach, jak na przykład matematyka albo rolnictwo. Po całym świecie, po cywilizacjach, co nigdy nie miały kontaktu ze sobą, powtarzam, zawsze są reprezentowane dziwne ludzie podobnych do astronautów. W jednej kulturze dobrze, to mogą być jakiś tam hełm albo coś takiego, dobra. Ale dlaczego zawsze mają taką samą historię? Przybywają z nieba, mają dziwne kształty i są uważane za bogów. I koniec! Daj nam lajka i teraz kliknij tutaj, gdzie pisze topujemy, o tutaj, i oglądnij inne nasze filmiki. O ludziach mutantach, UFO, mordercach, gwarantuję ci, że ci się spodobają.